4, 3, 2, 1. Lecimy prawy 2 śliski, 150. Mega hamowanie lewy 1 śliski, za słupek. 20. Od szczytu prawy 3 długi, do lewy 3, 40. Hamowanie prawy 1 z uwagą, nie ciąć. Lewy 2 plus zostań, 50 podbija. I prawy 3. I prawy 5, 200. Szczyt długi. I potem lewy 5 minus długi, 100. Prawy 4 długi, nie przyciąć syf, 50. Lewy 6 długi, 70. Prawy 6 bardzo długi, do lewy 7. 120 prawą i schamuj lewy 4 szczytem. 150. Lewy 6, 100. Potem lewy 6 do prawy 6, oba zahacz, 150. I schamuj prawy 3 plus odciąża szczytem. 60. Lewy 5 do prawy 7, 100. Lewy 5 długi, 60. Schamuj prawy 4, koniec, mega syf. Przyciąć. Mega syf, uważaj tu. Do lewy 6, 80. Szczyt lewą 40, prawy 5 minus. Do lewy 6, 100. Prawy 6 zahacz 50 i lewy 6 zahacz 200. Prawy 6 zahacz 150. Schamuj szczyt lewy 5 hopą po 40 prawy 6. 200. Szczyt i lewy 6 do prawy 5 zahacz. Do lewy 6, 200 lewą. Prawy 5 śmiało, potem 300. I mega hamowanie do prawy 2, otwórz, podbija szuter. 20, lewy 3 śliski, od razu lewy 2 za dom, przyciąć. 20, prawy 2 nie ciąć, lewy 5 i hamowanie lewy 1 hak. Szczytem prawy 6, 40, lewy 5 minus do prawy 4 długi, 50, lewy 5 śmiało, 70, prawy 7 długi, 150, wczesne hamowanie, prawy 1, nie ciąć szuter, 200, Przy krzaku hopa. Po niej prawy 5 i 30, prawy 4 przy drzewie. Teraz prawy 5 dziura, 50. Prawy 5 długi z uwagą, ślisko, 70, hamowanie do lewy 2 na most. Lewy 5 śmiało, 40, lewy 5 podwójny zahacz, 50. Prawy 5, 80, hamowanie szykana od lewej. Prawy 6, 50, lewy 5 zahacz, 100. Lewy 5, 70, hamowanie szykana od lewej ciasna, 50. Lewy 6 bardzo długi, 60. Mega hamowanie, prawy 1 nie ciąć. Prawy 6 i 30, hamowanie prawy 1 późny nie ciąć. 40. Lewy 1 ciasny nie ciąć. 150. Prawy 5 śmiało 100. Lewy 4 plus zahacz, mega syf, potem 200. Mega hamowanie lewy 1 nie ciąć później, bo krawężnik 300. Mega hamowanie prawy 2 nie ciąć, lekki syf 150. Lewy 5 most i 40, lewy 4 do prawy 4, 30, prawy 4 do lewy 4 i ogień do lotnej 200, prawy 6. Gra.
Już tak dla fanu.
Dobrze, dobrze. Mnie się podobało.